Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tu Margo i zobaczcie, zaczynamy haul zakupowy. Kilka rzeczy mi się nazbierało, niedużo, oczywiście nie wszystko ja kupiłam, ale też dwie rzeczy dostałam, ale przy okazji też Wam o nich y, powiem. E, e, oczywiście będą testy, wiecie, osobnych produktów e, na kanale, e, także no niedługo będą nowe filmy, także naprawdę będzie się tutaj działo. Także co, lecimy po kolei z opowiadaniem, co tutaj mamy. Ułożyłam sobie tutaj na boku całą stertę, ale zaczniemy od pierwszej rzeczy, którą kupiłam w Action. Jakiś czas temu pokazywałam Wam na pewno. Zwykły notes yy, dziurkowany. Yy, zwykły notes, po prostu potrzeba czasami coś rozpisać, coś zapisać, coś wytestować. Yy, także zwykły na takie, wiecie, kartki w kratkę do wyrywania. Super sprawa, około cztery, cztery, cztery pięćdziesiąt jakoś e, kosztował. Naprawdę powiem Wam, super sprawa, tym bardziej, że ja używam tych kartek namiętnie, dosłownie namiętnie, tak. E, mam dwie rzeczy, a dokładnie opakowania po dwóch rzeczach i zaraz Wam je pokażę. E, tak, to jest seria e, Languo, mam też, e, to jest Colorful Skin. E, <clears throat> I co? To jest dwa zero. I tu mamy jeszcze serię fioletową. I to jest seria czterech glitterów. No ja je teraz Wam pokażę, bo ja je właśnie w... ostatnio przekładałam do... E, przekładałam je do tego piórnika. E, no ale że film mi się skasował, to tego nie macie, nie widzicie i po prostu no... E, coś tam zmontuję jeszcze o tych żelkach po prostu, ale... Ja się mordowałam wtedy tym filmem. Trzy dni malowałam jeden obraz. No, było bardzo ciężko. No ale dobra, ja coś innego zmaluję i zaczęłam nawet, testuję i męczę się znowu. Jak widzicie, po pierwszej stronie mamy tutaj moje brokaty. Dwóch nie ma, bo dwa są tutaj, dwa są w użyciu. Aktualnie właśnie maluję obraz żelkami, znowu do filmu. O tyle one są fajne, że mają z tyłu numerki. Także mamy, z tego co widzę, to są numerki aż do numerku dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I wszystkie są ponumerowane. Ja ogólnie mam ułożone kolorystycznie, a nie numerkami. Także tak, te dwa z serii, jeden jest z serii zielonej, a jeden jest z serii właśnie niebieskiej. Że ja je odkładam, bo one są dalej w użyciu. Także możecie zobaczyć, mam same glittery. Ja je sobie też tutaj podpisałam. E, także Na filmie też pokazywałam Wam, jak oklejam żelki, aczkolwiek to był niewypał, oderwałam wszystko, co wtedy nakleiłam i teraz nakleiłam takie długie tasiemki, no i już mam znowu z nimi problem. Ledwo wczoraj oklejałam i Wam pokażę, no i tutaj już mi wszystko odłazi, to nie z pierwszego, nie jest tylko jeden długopis, to po prostu z każdego mi odchodzi. Także no, zobaczymy, jak to się tutaj dalej potoczy. Zobaczymy, zobaczymy. Trochę już wczoraj donagrywałam, ponagrywałam. O, tutaj wszystko mi się odkleja. Nie wiem, czy to jeszcze taśmą potem <laughs> złapać, no ale e, tak. E, ja tu mam wszystko opisane. E, tu też jest fiolet jeden w użyciu. Także ja kładę po prostu tutaj, żeby mi się nie zgubił. E, I co jeszcze? No i wczoraj mm, przyszedł mi właśnie ten set Color of Skin, Colorful Skin dwa zero. No i mam tutaj, mam jedynkę od jednego do dziewięciu dotąd i tu mam serię właśnie tą drugą. Myślałam, że nie będę jej potrzebowała, ale ona ma naprawdę świetne kolory i ostatnio nawet i żelków, i markerów używam coraz częściej, bo coraz częściej mi się po prostu te kolory przydają. Chociaż markerów to ostatnio w ogóle mało używam, jeśli chodzi o Languo, ale jak używam do skóry, to właśnie to są w większości właśnie markery Skin dwójka. Także dobra, ja te cienkopisy odkładam, bo ja do nich to nagrywam film, także wiecie, no, przy okazji wypadł fiolet, którego używam. I teraz zaczniemy sobie od takich konkretniejszych rzeczy, bo już zostało tylko kilka. Nie będzie długi haul, ale zawsze coś. Przyszła mi paletka, bo potrzebowałam czegoś do farbek i powiem wam, przyszła naprawdę fajnej jakości. To jest taki twardy plastik. E, jeszcze jednej rzeczy nie wyjęłam. E, mam. E, bo chciałabym przetestować pewien rodzaj malowania. I to jest właśnie ten rodzaj z tą gąbeczką. Mm. I wiecie, tak jak mam te farbki, no to nie bardzo tam e, siedzieć i mm, wkładać, bo ta paletka jest maleńka, kostka farby jest malutka. Ale jak nałożę sobie pędzelkiem tutaj i potem tą gąbeczką delikatnie, wiecie, te gąbeczki są naprawdę mięciutkie, szczególnie te małe, e, to też ta jest już taka, wow, ta jest już taka naprawdę konkretna, gruba, zbita gąbka.
E, ta jest w ogóle miętsza, ta w ogóle ma inny materiał z tego co widzę, jest taki mm, bardziej dziurkowany, taki bardziej przepuszczający powietrze, a tutaj jest taka zbita gąbka. Mm, wszystkie te trzy są z tego samego tworzywa, a ta jest inna. Dopiero widzicie, dopiero teraz zobaczyłam, no chyba w kamerze widać, że jest inny w ogóle kolor, to jest w ogóle inna gąbka. E, także tak, to jest do farb, także mm, film o farbach z wykorzystaniem farb jako tło <clears throat> też nagrywam. Mm, tak, mam dużo filmów w trakcie, ale muszę zacząć je realizować do końca. E, teraz mam e, markery, które dostałam we współpracy z firmą Grabie. E, nie ukrywam, ja bardzo mało słyszałam o tych markerach na YouTubie, bardzo mało słyszę ich na, od nich na TikToku i mało jest ich na Instagramie. Nie wiem czemu, może dlatego, że po prostu są małe zestawy kolorystyczne, całkiem możliwe, a cena no może nie jest jakaś mega niska, aczkolwiek wiecie, jakość i cena może też idą w parze. <clears throat> Do tych markerów dostajemy takie fajne obrazki, możemy sobie je właśnie malować. I powiem Wam, ja chyba nawet malowałam któryś, bo do filmu, czekajcie, czy znajdę? Znajdę. Także mogę Wam pokazać od razu, jak one się fajnie świecą, bo naprawdę to jest, powiem Wam, taki no konkretny błysk. Mało mam takich produktów, nawet żelki brokatowe z Languo nie dają mi takiego błysku. Nie wiem, co jest na, one są chyba na bazie wody, z tego co pamiętam. Tak, to jest na bazie wody są markery i przede wszystkim mają końcóweczkę, mm, końcóweczkę mają taką zwykłą zero siódem. Poczekajcie, wezmę sobie ten notes i Wam przy okazji pokażę, jak one malują, bo malują naprawdę fajnie i niedługo będzie też, będzie film na pewno, ale będzie rolka. Rolka na pewno będzie z całym, e, jak możemy sobie ją nacisnąć i możemy sobie właśnie malować e, końcóweczką, e, ale najpierw powiem Wam tak, jeśli malujemy bez wstrząchnięcia, to będziemy mieć słaby pigment, ale jeśli będziemy mocno wstrząchniemy, potem sobie naciśniemy i będziemy malować, to powiem Wam, że będziemy mieć bardzo fajny pigment i pamiętajmy właśnie o tym, żeby je wstrząchiwać, bo no, na tym to polega, to po prostu trzeba wymieszać, bo ten brokat odkłada się z jednej strony i się tak jakby rozwarstwia, no tak jak w każdym markerze, po prostu trzeba tym wstrząchnąć przed każdym użyciem i tym bardziej i Ja biorę taką gąbeczkę, gąbeczkę, szmatkę z mikrofibry lub zwykły nawet papier, tylko wilgotny i przecierać końcówki, bo już się na jednym markerze powiedziałam, chciałam powiedzieć, że zawiodłam, aczkolwiek nie, bo ten brokat jest taki, że on, wiecie, on czasami zapycha. I wiecie, co chwilę machać, trzeba wydobywać ten, no i trzeba przecierać, żeby, no, żeby nam się nie zniszczyło tak za bardzo, za szybko. Mamy drugi zestaw. Ja dostałam od firmy mm, Grabie dwadzieścia osiem markerów akrylowych z końcówką Fine Tip, czyli to cieniutko zero siedem. E, To też jest wszystko na bazie wody, że nietoksyczne i w ogóle mm, możemy malować nimi po szkle, po ceramice, po, po drewnie, kamieniach, metalu i innych. I też jest napisane właśnie, żeby trzeba je wciskać. E, Do zestawu, ja mam ten, e, na ich stronie to jest zestaw trochę droższy, bo same markery same w sobie to chyba dwanaście euro. Dobrze ja mówię? Tu Wam dam. Ogólnie w opisie dam Wam link do markerów, bo są naprawdę, naprawdę super, jeśli chodzi o markery. I powiem Wam tak, dam Wam link i oczywiście link do tego sklepu i macie jeszcze zniżkę piętnaście procent z kodem Margo piętnaście. Także naprawdę bardzo Wam polecam. I teraz Wam pokażę, bo mm, do zestawu były dołączone jako pierwsze dwie strony takie fajne markerki narysowane, więc mogłam sobie zrobić swatche i na białym papierze i na czarnym. Przy okazji widać krycie markerów na czarnym i powiem Wam, nawet fajnie zakrywają nam linię w Disneyach. I nie ukrywam, ja w Disneyach nimi ciągle maluję, bo malowałam ostatnio nimi obraz <clears throat> Looney Tunes. <clears throat> Czekajcie, czekajcie. E, zobaczcie, to jest cały obraz z tymi markerami. E, chyba jednego koloru tylko nie miałam i gdzieś musiałam go... E, I tu jakoś plama mi się zrobiła, ale ja chyba dałam to jedną warstwę, chciałam dać później drugą i nie dodałam, na to wychodzi. Ale ogólnie sam w sobie, powiem Wam, bardzo mi się malo- fajnie malowało. Biały, mega kryjący. I to jest tylko jedna warstwa. Mm. Także nie ukrywam, bardzo przyjemnie mi się malowało. Nawet nie trzeba było bardzo dużo wciskać tej końcówki, żeby farba się wydobywała, bo naprawdę świetnie malowały. No i w tym notesie są jeszcze takie kartki z takim grubym, takie grube kartki oczywiście. Mamy trochę tych białych, mamy później takie szare. Powiem wam, fajne projekty można z tego zrobić, pomyślimy coś. Mamy fiolety, granaty i czernie.
Także to jest naprawdę świetny set, jeśli chodzi o taki mm, notesik, bo nie ukrywam, planuję pewną rzecz zrobić, a może akurat to mi się przyda do tego, zobaczymy, na pewno będziemy testować. Chociaż gdyby było jeszcze więcej białych, to wiecie, i wzorniki, i wszystko można zrobić. Tak, tu mój synek dalej kaszle. I teraz tak, um, weźmiemy sobie ten notes e, i powiem Wam tak, e, oczywiście mieszamy, bo tutaj się nam wydziela, widzicie? E, jest taki jakby płyn, taka woda, trzeba mocno wstrząsnąć, możemy też nacisnąć, no i sobie ładnie malujemy. Fajnie, możemy tak precyzyjnie malować tym, jeszcze jak naciśniemy więcej, to potem jeszcze więcej nam farby wylatuje, widzicie? Jak przechylimy delikatnie, to już w ogóle bardzo grubo maluje. Także naprawdę powiem Wam, nie spodziewałam się takiej jakości, mimo że ja ogólnie nie przepadam za tą końcówką, bo ja lubię po prostu mm, pędzelek. Ja lubię, bo po prostu się szybko maluje i mamy też pomarańczowy. Zobaczcie, przechylimy delikatnie, tu mamy grube malowanie, a tak tu mamy cienkie e, linijki. E, I co do koloru czarnego i białego, ja jestem tym czarnym zachwycona. I sama nie wiem, czy nie kupię sobie takich czarnych, bo ten czarny jest bardzo czarny, jest bardzo matowy i przede wszystkim <clears throat> świetnie kryje, wystarczy jedna warstwa, świetnie się nim maluje i e, nie widzę minusów tak naprawdę tych markerów. No poza tym, że jest mała e, kolorystyka. No ja mam dwadzieścia cztery kolory, jest chyba jeszcze czterdzieści osiem kolorów, więc no może nie jest tak mega dużo, ale y, fajna jest jakość, więc jakby ktoś tam chciał sobie dokupić, to naprawdę polecam. Nie zmuszam oczywiście, bo y, wiecie, ale y, powiem wam, no fajne, fajne są markerki i, <clears throat> i naprawdę można sobie fajnie e, pomalować. No i coś, e, o czym e, wspominałam wam jakiś czas temu, e, ale chciałam nagrać najpierw haul zakupowy i dopiero później będę testować e, markery. Mm, oczywiście będziemy sobie porównywać piórnik do piórnika e, w filmie e, i zobaczymy starą i nową wersję. E, piórnik prezentuje się przepięknie. E, ma tutaj taką przezroczystą, jakby taką gumę, naprawdę twarda, twardą gumę. Beżowo-brązowy piórnik, osiemdziesiąt cztery kolory, bo tylko tyle wyszło na chwilę obecną. I powiem Wam, ja jestem bardzo zachwycona jakością. Bardzo się mi to sprawdza. I powiem Wam tak, mam tutaj takiego rzepa, możemy sobie odpiąć jakieś kolory. Mamy fajną numerację, oczywiście ładnie to wszystko wygląda. Na tej starej wersji Wam pokażę e, różnicę, widzicie. E, no, mi się wydaje, że na tym białym tle lepiej to wszystko widać. E, a tutaj, no nie do końca tak było, tym bardziej, że zobaczcie, były e, na jednych były białe napisy, na jednych były czarne napisy. Mm. Mogli od razu pomyśleć o takim czymś, aczkolwiek no fajnie, że się udało, zregenerowali się. I powiem Wam tak, e, tylko przyczepimy sobie piórniczek z powrotem i weźmiemy sobie pierwszy marker. Oczywiście wstrząchniemy. Słuchajcie, mamy kuleczkę w środku, więc to jest naprawdę super. Mamy też tutaj widok farby z każdej strony i powiem Wam tak, one tak świetnie leżą w ręku. No i możemy sobie wytestować markerki. Tak, mamy pędzelek, mamy też, możemy go położyć delikatnie na bok i mieć fajną jakość i fajną grubość markera. Jaki to możemy, mamy jeszcze kolor, bo kolory są naprawdę przepiękne. Jest te bordo, o którym ja Wam często mówiłam. To jest fajne bordo. Zobaczcie, czerwień a bordo, jest różnica i właśnie tego mi brakuje w Guangna. Zrobili dwieście czterdzieści markerów, dalej nie ma bordo. Fakt, jest siedemset osiemdziesiąt marker, ale on jest bardziej w brąz i dalej brakuje mi bordo. Co tu mamy? Mamy też wzornik, mamy też piękne zielenie, piękne granaty, piękne niebieskie kolorki, więc zobaczmy sobie jeden niebieski, bo naprawdę świetnie malują i możemy też mega cieniutko. Ostatnio nawet jedna z Was, która ostatnio wygrała w, w rozdaniu Graspy, też mówi, że precyzyjna jest końcówka, że takiej, że no Languo przy tych graspach, no Languo to mam wrażenie, że są takie rozjechane te końcówki, że to jest ta, taka gąbka, to jest no, no, no nie. Tym się nie da aż tak dobrze malować, ale graspy mają twardszą końcówkę i przede wszystkim jest ona wtedy <clears throat> mamy też, jest ona wtedy bardziej precyzyjna. Mamy też mega fajny czekoladowy brąz. Mamy taki bordo, ale to chyba taki brąz, brązowo-fioletowy kolorek jest. Co tu mamy? Mamy szarości, gdzie szarości zazwyczaj brakuje, ale nie mamy tego ciemnego kolorku. Tylko mamy dwa siedem jeden, ale jest jeszcze ciemniejszy. sześć dziewięć trzy, ale go nie mamy chyba. A jest, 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 jest. Tutaj mamy go. Sprawdźmy, czy to na pewno ten ciemny. Tak. To jest ten ciemny i powiem Wam, jestem zachwycona tym zestawem.
Fakt, mogli zrobić od razu większy zestaw, ale jak zrobili osiemdziesiąt cztery, niech będzie, będę mieć. <clears throat> Będziemy malować, korzystać z tych dobroci. E, ostatnie dwie rzeczy. Mm. To są rzeczy, które kupiłam w Action, po prostu. Któregoś dnia Wam pokazywałam. Mm. I po prostu jeszcze zostawiłam sobie opakowania, żeby Wam je wszystkie pokazać tutaj e, na miejscu, <clears throat> jak to wygląda. I powiem Wam jedną rzecz. E, Te farby są świetnej jakości i po prostu dziewiętnaście złotych za takie farby, e, gdzie mamy już i pędzelek, i pojemniczki. Zobaczcie, wszystko jest fajnie zabezpieczone, każdy mm, takimi wkładkami. Tu też mamy taką przezroczystą. Widać, używałam już, tak. E, <clears throat> używałam jej w tomie Atlantis. Ja Wam pokażę, to jest kolorowanka Hanny Karlzon, Atlantis, no i malowałam nimi tło, więc sami zobaczcie, jaki mają pigment, jak to fajnie wygląda. Oczywiście, jeśli ktoś nie chce takiego pigmentu, możemy sobie to rozrabiać. Mamy też te pojemniczki właśnie i w tych pojemniczkach możemy sobie rozrabiać tutaj różne farby. Możemy wziąć ciemny zielony, dodać do niego bieli i mamy wtedy bardzo jasny zieleń. Naprawdę fajna, fajny pojemnik, bo możemy sobie mieszać przy okazji te farby tutaj. Czekajcie, jeszcze zerknę, czy tutaj mamy te metaliczne farby, bo ja już się pomyli, chyba zamotałam trochę. E, tak. Aż zerknę, jak to było. <clears throat> Tak, pięćdziesiąt regularnych kolorów, no i dwadzieścia metalików. Tak, to są metaliki, aczkolwiek szukam e, drobinek. Mm. <laughs> Szukam drobinek i nie znajduję. E, oczywiście mamy fajne zapięcie magnesowe, takie mm, magnesowe, mm, takie zapięcie mamy fajne. E, no i podpisałam sobie, że to jest z Action, e, a mam też, e, Wam zaraz pokażę, e, drugie opakowanie. I zobaczcie, wygląda, zobaczcie, wygląda prawie identyko. E, dlatego mam tutaj podpisane temu, ale mają też inne zapięcia, także ja sobie mniej więcej wiem i powiem Wam tak, te z, z temu jest o wiele cięższe, e, no ale tu jest po prostu więcej kolorów i jak widać ta paleta już jest tak styrana. E, tak, styrana jest mocno, bo mocno używam, niektóre kolory mają takie wgłębienia mocne, ale ja używam tego na bieżąco cały czas i po prostu jest jak jest, ja wiecie, Będzie trzeba, sobie je przemyję delikatnie. E, tych metalików, nie ukrywam, nie używałam jeszcze za dużo. E, czasami trochę tego różu, e, czy któregoś. Ostatnio zaczęłam używać tych pastelowych kolorków i też bardzo dużo ich już zeszło. E, I świetna w ogóle sprawa na robienie tła. E, ta paletka z Action, o, się otwiera tak do góry. E, no i tutaj mamy te metaliki, mamy te podstawowe kolorki i naprawdę świetnie. Pędzelek też świetna jakość, e, i fajna grubość tak naprawdę. Nalewamy wodę, delikatnie przyciskamy go, żeby wodę wydobyć i e, samo się e, e, robi. E, ja te farby na razie chowam do pojemnika, bo zobaczymy jeszcze, czy ja je zostawię, czy one pójdą na rozdanko jakieś może. Zobaczymy, e, bo aż tyle farb ja na pewno nie potrzebuję, aż tyle pojemników, ale chciałam po prostu wytestować, zobaczyć, e, sprawdzić dla Was, czy po prostu tańsza alternatywa też jest fajna, też jest dobra. I ostatnią rzeczą, e, tak strasznie się rozgadałam, patrzę, że prawie dwadzieścia minut mamy filmu. Są washi tape, e, czyli taśmy, które uwielbiamy, tak jak em, większość z nas przynajmniej. Ja wybrałam sobie serię owocową. E, na którymś vlogu pokazywałam Wam też, e, były różne serie, była jakaś jesienna seria i jeszcze kilka, chyba były cztery kolory, e, z tego co pamiętam. No ale te owoce jednak mnie bardzo urzekły, tym bardziej mamy tutaj różne szerokości taśmy. To jest w ogóle fajne. E, nie dość, że mamy kolorystycznie, nie dość, że mamy kolorystycznie fajnie ułożone, to dodatkowo mamy różne szerokości. Mamy bardzo cieniutkie tasiemki, mamy trochę grubsze, około centymetra, powyżej centymetra, dwucentymetrową albo nawet i trzy, i jeszcze takie pośred-, taką pośrednią. Kurczę, naprawdę fajne, powiem Wam, e, tasiemki. Korci mnie ta cytrynka, nie ukrywam. E, tasiemek może za dużo nie ma na tej taśmie, aż zerknę sobie, jak to było z taśmami, które mam na przykład z Pepco. E, no to tutaj mamy faktycznie może odrobinkę więcej. Nie, to tylko ten kartonik w środku ma więcej tego. Sprawdźmy sobie kolejną. E, no dobra, może jakąś tam odrobinkę mają więcej. A nie, przepraszam, to jedna w drugą wlazła. Także nie, mamy ten sam rodzaj tasiemki. Tak, one mają wszystkie tyle samo. Sobie. E, mamy też tasiemkę, zacznijmy ją sobie, zobaczmy, jak ona w ogóle maluje. Maluje, tak, tasiemka nam będzie malowała. Uuu, ale fajny ma papierek i fajny ma, e, fajny ma klej. Oczywiście, jak wy nauczyłyście o spodnie lub...
O spodnie lub o sweter, wtedy ma lepszy, słabszy klej, ale powiem Wam, ten kolorek, nie dość, że żółte, to te cytrynki, no świetne w ogóle, świetnie wygląda. Także tak, o fotel, ja to sobie o fotel robię akurat, bo mam taki, wiecie, misiowaty. I faktycznie ten klej delikatnie schodzi. No i widzicie, mam sposób teraz na te taśmy, które mi tak rujnują kolorowanki. Um, także, także tak. E, także ja będę mogła w końcu zorganizować sobie tutaj przestrzenie moje, bo ostatnio, nie ukrywam, e, mam problem z organizacją. Już bardzo dużo i tak e, posprzątałam rzeczy. E, nawet trochę przeorganizowałam sobie regał, coś tam może bym sprzedała i jeszcze będzie, no trochę nowości na pewno. E, czekam na te moje wymarzone półki nad biurkiem. Zobaczę, może się uda w końcu je zamontować. Ale to się okaże tak naprawdę mm, z biegiem czasu. Naprawdę ostatnio mamy taki zawirowany czas, że opakowania po żelkach do śmieci, a my po prostu teraz będziemy się żegnać. Ja idę to organizować. No i będzie też test markerów, jeśli oczywiście chcecie. Jeśli chcecie, możecie dać mi znać. Porównamy sobie może obraz pół na pół, przedzielimy po prostu jeden obraz na pół i zrobimy porównanie markerów tych samych kolorów po prostu z zestawów. Także no, będzie ciekawie. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.